Witamy Państwa w nowym odcinku Mali Inżynierowie.
To jest zupełnie nowy, premierowy odcinek.
Wita Was kto?
Kaśka?
I Lamus, czyli wasi gimbazjaliści! Nie, to jest tylko joke, my chodzimy do liceum.
Liceum najlepszego.
Znaczy Kaśka chodzi do Kopernika, ja do geodezyjnego.
Ale chodzimy do najlepszych liceów.
Do najlepszych liceów, renome.
Renoma. Respekt.
Ale co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj zrobimy coś, na co wpadliśmy w sumie rok temu, jak byliśmy pod namiotami.
Rok temu.
Myślimy sobie, kurwa, napiłby się herbaty. Ale Kaśka nie lubi z fusami, ja też nie lubimy z fusami. I taką oto torebkę, ja na chwilę zniknę, tu Kaśka będzie gadał.
Nie mieliśmy problemu. A więc tak, byliśmy po prostu w Radawie, bo myśleliśmy sobie, a napijmy się dobrej herbatki, ale cholera, mam tylko z fusami, no to co zrobimy? Nic. Nie mogliśmy znaleźć sklepu, żeby kupić Liptona, więc wymyśliliśmy super pomysł.
Taką oto herbatę zastąpimy taką. Ale zapytacie, przecież to jest to samo, przecież to jest herbata z fusami. Odpowiadam wam, patrzcie, tu są fusy. Odpowiadam wam nie. Znaleźliśmy odpowiedź na to wasze pytanie, nękające was pytanie po nocach. Jak zrobić, żeby herbata była w woreczku? Przecież nie zawiniemy jej w worek foliowy.
No właśnie, a woreczka nie mamy takiego super z dziureczkami z sagi, żebyśmy mogli sobie wsypać do środka.
I tutaj pojawia się pomysłowy Jucha.
A więc po prostu tadam!
Chusteczka, ale chusteczka jest za gruba, za gruba. Tutaj zobaczmy, jest za gruba. Ale producenci chusteczek wymyślili dla nas wspaniałą opcję.
Chusteczki dwuwarstwowe. Przepuszczalne, świeże i rumiankowe!
Rumiankowe! I teraz herbata nabiera dwóch smaków. Zobaczmy. Mamy I'm a genius. I'm a genius.
O, to nie!
Zobacz. Jeszcze raz. Zobaczcie, jaka jest teraz cieniutka. Jaka cieniutka jest.
Jak papier.
Jak papier.
Czy to nie magia?
Porównanie? Porównanie? Więc teraz prosta sprawa. Sypiemy herbaty na tą oto chusteczkę. Zwijamy to. Jucha tutaj zwinie. I osobiście polecamy wodę Saguro z Biedronki, która jest naprawdę dobrą wodą. Mało się po niej beka, mało się po niej chce sikać. <laughs> Zwijamy to w tak zwanego przez hipsterów blanta.
Masz ustnik?
Nie ma ustnika, nie będziemy tego palić dzisiaj.
A i wiadomo, wsadzamy do szklaneczki.
Ale przydałby się sznureczek.
Przydałby się sznureczek. Na pomoc przychodzą co? Sznurówki. W tamtym momencie mieliśmy sznurówki, w tym momencie nie mamy, bo mamy na sobie laczki, bo jesteśmy u mnie w domu. Zalewamy teraz to wszystko wodą.
Wodą. Woda nie może być wrząca, bo herbata się sparzy i będzie niesmaczna.
Tak jest. Wsadzamy.
Musimy trochę namoczyć go. O, widzicie?
Tak.
Patrzcie, jak się woreczek się ciężki zrobił. No i herbatka się będzie parzyć.
I herbatka się wtedy parzy. To się nam tutaj będzie grzało. No i chyba
Ale żeby to ogrzeć, jak nie mamy grzałki, to po prostu tak wiemy, że fizyka jest po naszej stronie, czyli chuchamy.
jeszcze można, <clears throat> jeśli ktoś był dobry, a myślę, że Jucha byłeś <laughs> dobry z fizyki, można wsadzić pod pachę, a można jeszcze siłą tarcia, można trzeć kubek,
Wsadzić pod pachę. Źle to robisz. O, dobrze.
ale dziewczynom nie polecamy. To na tyle w dzisiejszym odcinku Małych Inżynierów.
Zapraszamy na kolejne. Sub, like, będzie więcej.
Żegnają się z wami i Lamus.
Kaśka?